Aktualnie jest na świecie około siedmiu miliardów ośmiuset milionów ludzi, a średnia stopa przyrostu naturalnego wynosi około jednego procenta. To znaczy, że więcej ludzi się rodzi niż umiera i z roku na rok jest nas o jeden procent więcej. Setki lat temu współczynnik przyrostu populacji był nieco niższy od dzisiejszego, a jeżeli policzymy, ile wynosił od początku ludzkości, czyli jak podają najnowsze źródła od około trzystu tysięcy lat temu, to otrzymamy siedem tysięcznych procenta. Czy to możliwe, żeby rodzaj ludzki przetrwał tak długo z tak niską stopą przyrostu naturalnego? Jeśli zaś policzymy nie od trzystu tysięcy, a od czterech tysięcy siedmiuset lat temu, kiedy to Noe wyszedł ze swoją rodziną z arki, otrzymamy wynik trochę poniżej pół procenta. Co jest zatem spójniejsze z rzeczywistością? Opowieści o ewolucji przez miliony lat, czy to, co podaje Biblia?